Jak osiągnąć każdy cel? Wiecie? Ja nie wiem. Ale Brian Tracy wie. I w swojej książce Zmień myślenie, a zmienisz swoje życie, a podtytuł Jak uwolnić swój pełny potencjał i osiągnąć sukces, w tej książce przedstawia swoją siedmiokrokową metodę, aby osiągnąć każdy cel. Krok pierwszy. Określ, czego dokładnie chcesz. Prawdziwy cel jest jasno wyrażony, konkretny, mierzalny i określony w czasie. O tym nie można zapominać. Określony w czasie, bo nadzieja lub życzenie jest rozmyte i niesprecyzowane. Nie jest to łatwe zadanie określić, co dokładnie chcesz osiągnąć. Nie jest to łatwe zadanie, ale to jest podstawa. Podstawa. Dzięki jasno określonym celom możesz osiągnąć niemal wszystko. Bez nich nie zrobisz dosłownie nic. Zadaj sobie pytanie, czy to zbliża mnie do osiągnięcia któregoś z moich celów? Jeśli dane zajęcie pomaga Ci w osiągnięciu wyznaczonego celu, jest to dobrze spędzony czas. Jeśli nie, marnujesz go. Tutaj jest bardzo ważne, aby dobrze korzystać ze swojego czasu. Kiedy wejdzie Ci w nawyk robienie tylko tych rzeczy, które zbliżają Cię do osiągnięcia celu, wreszcie wystartujesz. Nie starczy Ci też czasu na zajęcia nieprzybliżające Cię do realizacji planów. I te zajęcia, które Ci w tym nie pomagają, zaczną Cię drażnić. Zaczną Cię drażnić po prostu. Naturalnie się wyeliminują. Krok drugi. Spisz swoje cele. Zapisz wszystkie swoje cele na kartce. Do tego coachowie i trenerzy rozwoju osobistego zachęcają nie w laptopie, nie w telefonie, tylko na kartce. Oczywiście te dwie metody są też dobre, ale na kartce spisywanie ma znacznie większą moc. Dalej, co pisze Brian. Między pracującym mózgiem a piszącą dłonią zachodzi coś niesamowitego. Gdy sięgasz po długopis i kartkę i zapisujesz swoje cele, jednocześnie zaczynają działać prawa oczekiwania, przyciągania i zgodności. Dlatego to jest takie ważne, żeby robić to na kartce, odręcznie spisywać. Już sam akt spisania celów daje Ci poczucie kontroli i osobistej mocy. To jest ten powód. Dzięki samemu sporządzeniu takiej listy zwiększasz prawdopodobieństwo osiągnięcia celów całe 10 razy. Tak twierdzą. Warto spróbować, warto spróbować. Krok trzeci. Bądź gotowy do zapłacenia ceny. No, to jest coś, o czym my zazwyczaj nie wiemy, nie pamiętamy, nie myślimy, bo nie wiemy. Ja o tym też nie wiedziałam. Dzisiaj jak już wiem, Chcę coś osiągnąć, to wiem, że będę musiała jakąś cenę za to zapłacić i nie jestem tym zaskoczona, nie jestem zdziwiona i mając taką świadomość, znacznie łatwiej jest pokonywać przeróżne trudności. Ale cytując dalej Briana, określ cenę, jaką jesteś gotów zapłacić za osiągnięcie swojego celu. Zrób listę wszystkich czynności, które wykonasz, żeby zamienić marzenie w rzeczywistość. Marzenie, pragnienie, nie musimy używać słowa marzenia, niektórym się ono źle albo nie najlepiej kojarzy, infantylnie na przykład, ale no, marzenie, pragnienie, jakiś cel. Wszystko, czego pragniesz, ma swoją cenę, którą trzeba zapłacić. Cena ta jest płatna w całości i z góry, mówi Brian. Musisz najpierw dać coś z siebie, żeby coś otrzymać. Najpierw płacisz cenę, a później cieszysz się z nagrody. Nie można na przykład powiedzieć piecu ogrzej mnie, a potem ci dorzucę drew. Prawda? To tak nie działa. Krok czwarty. Uwaga, przygotuj szczegółowy plan. To jest moje ulubione zajęcie. Uwielbiam tworzyć plany. Sporządź plan na piśmie. Znowu to pisanie odręczne na kartce, żeby wytworzyć to połączenie między dłonią a mózgiem. Plan zaczyna się od sporządzenia listy wszystkich możliwych rzeczy, które trzeba będzie wykonać, aby osiągnąć cel. Następnie uporządkuj swoją listę pod względem pierwszeństwa i sekwencji. Jakie rzeczy będziesz musiał zrobić, zanim przejdziesz do realizacji innych? Które pozycje na liście zależą od wcześniejszego wypełnienia pozostałych? Plan działania, uwaga, zwiększy poziom Twojej wiary i nasili pragnienie zdobycia celu. Krok piąty. Przystąp do realizacji planu. Naturalna konsekwencja. Gdy już wyznaczysz cel, plan, zapiszesz, określisz cenę, jaką jesteś gotów zapłacić i sporządzisz plan, natychmiast musisz podjąć działanie. Nie wystarczy określić celu, spisać i czekać, aż się sam spełni. Sam się nie spełni. Musisz podjąć działanie. Zajmij się czymś, nawet jeśli będzie to jeden telefon lub zdobycie jednej informacji. Wiara bez uczynków jest martwa, po prostu. Dopóki nie podejmiesz konkretnego, nieodwołalnego działania, będziesz tylko powierzchownie zaangażowany w przyjemne czynności. Tak jak na przykład włożyłeś kluczyk do stacyjki, ale go nie przekręciłeś. No, to właściwie nie ma żadnego znaczenia, że ten kluczyk jest w stacyjce, skoro jest nieprzekręcony, nie spełnia swojej roli. Krok szósty. Rób coś codziennie, żebyś mógł podtrzymać swoją odwagę, wiarę i wewnętrzną motywację, musisz codziennie robić coś, co daje ci poczucie poruszania się we właściwym kierunku.
Krok siódmy. Nigdy się nie poddawaj. Nigdy, przenigdy się nie poddawaj. Postanów z góry, że nigdy się nie poddasz, dopóki nie zdobędziesz celu. Łatwo powiedzieć, ja wiem. Ale jak się postanowi, sobie się obieca, to wtedy próbujesz, mimo wszystko próbujesz <clears throat> dotrzymać tej obietnicy złożonej sobie. A kiedy przeszkody staną na Twojej drodze, <clears throat> będziesz mentalnie przygotowany na ich pokonanie, a nie wycofywanie się.